Dziś porozmawiamy o inwestycjach w Rawie Mazowieckiej, bo tych jest naprawdę dużo. Zaczniemy od inwestycji drogowych. Kiedy zakończą się prace na ulicy Polnej, Lenartowicza i Wałowskiej?
Tak. W tym roku tak się składa, że sporo tych inwestycji drogowych jest. Realizujemy przebudowę ulicy Lenartowicza. To było zadanie rozpoczęte jeszcze w ubiegłym roku. Trochę, trochę złożona była inwestycja, bo polegała ona na wymianie sieci, praktycznie nie instalacji sieci kanalizacyjnej, wodociągowej i gazowej, także wymiana oczywiście podbudowy, nawierzchnia. W tej chwili położona została nawierzchnia wiążąca, trwa regulacja studzienek kanalizacyjnych i niezwłocznie, jak tylko za-, zostanie zakończona regulacja tych studzienek, zostaną, zostanie położona nawierzchnia wiążąca i koniec. I koniec z ulicą Lenartowicza.
Mhm.
Podobnie rzecz się ma z ulicą Polną. Ulica Polna praktycznie została zakończona, natomiast w ciągu roku budżetowego rozszerzyliśmy zadanie o remont ulicy Przemysłowej, czyli to zadanie to jest ulica Polna i ulica Przemysłowa. Tu został złożony wniosek do Funduszu Dróg Samorządowych i uzyskaliśmy dofinansowanie. Dofinansowanie jest na poziomie pięćdziesiąt procent całego zadania. To jest konkretnie dziewięćset szesnaście tysięcy złotych. Tak jak powiedziałem, Polna została zakończona. Ogłosiliśmy przetarg na tę część dalszą, czyli ulicę Przemysłową. Dzisiaj było otwarcie ofert. Wpłynęły dwie oferty. Obie oferty przekraczają wartość wynikającą z naszego oszacowania, ale ta tańsza niewiele przekracza, więc mam nadzieję po analizie dokumentów, że niezwłocznie podpiszemy umowę na przebudowę, na remont tej ulicy Polnej, bo tak jak każdy widzi, jest jesień, koniec września, więc każdy dzień dla nas jest istotny. Tam jest sporo do wymiany krawężnika, no i oczywiście frezowanie nawierzchni i nakładka na, na ulicę. Mam nadzieję, że po tych pracach te najbardziej zniszczone fragmenty ulic gminnych w Rawie Mazowieckiej no, odzyskają swoją świetność, czyli ulica Polna, ulica Przemysłowa.
Na jakim odcinku ta ulica Przemysłowa będzie remontowana?
Ulica Przemysłowa na odcinku od wjazdu do Wasbruku, do stacji paliw Wasbruk, do ulicy Tomaszowskiej.
Mhm. To zadanie musimy zakończyć jeszcze w tym roku.
Tak, to zadanie musimy jeszcze zakończyć w tym roku.
Tak zostało to zapisane w specyfikacji, że wykonawca musi zakończyć zadanie do dwudziestego grudnia, bo my jeszcze musimy odebrać i złożyć wniosek o płatność.
No dobrze, to z remontowanych ulic została nam jeszcze ulica Wałowska. Jak tam wygląda sytuacja?
Tak, na Wałowskiej wykonane zostały roboty kanalizacji deszczowej, została położona nawierzchnia, wcześniej krawężniki. Kolejny element to przebudowa sieci oświetleniowej. Praktycznie te roboty zostały zakończone, teraz będziemy przystępować do, do odbioru. Jeśli okaże się, że wszystko zostało zrealizowane zgodnie z planem, to jeszcze we wrześniu dokonamy odbioru.
Skoro jesteśmy przy ulicach w Rawie Mazowieckiej, e, powiedzmy o tym, co dzieje się aktualnie na ulicy Targowej, bo miasto jest e, współfinansującym organem tego zadania.
Tak, tak jak to zostało ujęte w uchwale budżetowej, jeszcze Targowa była ulicą, ona zawsze jest zresztą ulicą powiatową, natomiast przejęliśmy ją w zarządzanie jako miasto. Ale wtedy, gdy podpisywaliśmy umowę, to zasada była taka, że ulicą Targową zarządzał powiat.
Mhm.
I wówczas była podpisana umowa, miasto zadeklarowało siedemdziesiąt tysięcy złotych, drugie siedemdziesiąt tysięcy złotych powiat na budowę oświetlenia ulicznego, bo takie były sygnały ze strony mieszkańców, że jest taka potrzeba. Nikt tego nie negował, ja też tego nie neguję, jak najbardziej jest potrzeba dozbrojenia tego fragmentu niedoświetlonego, czyli od, od wjazdu na, na teren szpitala do, do ulicy Zamkowa Wola. I w tej chwili właśnie trwają tam roboty. Myślę, że za miesiąc to już będzie ulica Targowa oświetlona.
Kolejnym e, zadaniem, na które oczekują mieszkańcy Rawy Mazowieckiej i o którym mówi się od dawna, to remont i modernizacja targowiska miejskiego. Aktualnie pracę prowadzi tam Rawik. Kiedy etap należący do miasta?
Tak. Część robót została już wykonana w zeszłym roku, ale okazało się, że te prace związane z kanalizacją deszczową nie były wykonane dostatecznie w szerokim zakresie. Należało uzupełnić dodatkowe, dodatkowe elementy kanalizacji deszczowej. Wybudowano dodatkowe studzienki odbierające wody opadowe i teraz Zaraz po zakończeniu tych prac związanych z kanalizacją deszczową powinno miasto przystąpić do tego swojego zakresu, czyli przebudowa nawierzchni, budowa zadaszeń. Ogłosiliśmy przetarg. No niestety pierwszy przetarg nie udał się, nie wpłynęła żadna oferta. Teraz ogłosiliśmy drugi przetarg. ósmego października jest otwarcie ofert. Mam nadzieję, że ktoś się pojawi, bo takie, takie sygnały są, jest zainteresowanie tym razem ze strony wykonawców, więc mam nadzieję, że ktoś się pojawi. No i cóż, niezwłocznie po otwarciu ofert, jeśli będą oferty, jeśli będą spełniały warunki, które oczekujemy od wykonawcy, podpisujemy umowę i wchodzimy na przebudowę targowiska miejskiego. Oczywiście na ten czas handlujący zostaną przeniesieni na ulicę Mickiewicza, która będzie ulicą zamkniętą. Taki zabieg poczyniony zostanie w takim celu, aby dać wykonawcy możliwie duży front robót, żeby mógł sobie na terenie targowiska urządzić i zaplecze budowy, i oczywiście bezpiecznie wykonywać, żeby mógł bezpiecznie wykonywać roboty.
Czy z tym zadaniem również musimy się spieszyć?
Musimy się spieszyć z tym zadaniem, ale trochę mamy więcej czasu, bo mamy, jeśli dobrze pamiętam, to do końca marca przyszłego roku.
Bo również chodzi o kwestię dofinansowania.
Również chodzi o kwestię dofinansowania i tak została umowa skonstruowana, że tak jak powtórzę, prawdopodobnie, do, jeśli dobrze pamiętam, do trzydziestego pierwszego marca przyszłego roku musimy to zadanie zamknąć.
Mhm. Tutaj problemem okazuje się być wyłonienie wykonawcy, bo tych wykonawców brakuje. Nie zgłaszają się po prostu do Urzędu Miasta.
Ogólnie na rynku jest brak wykonawców i nie tylko miasto narzeka na brak wykonawców, na brak zainteresowania robotami, które miasto chce zakontraktować, także inne samorządy, jak się, jak rozmawiamy, to narzekają, że, że tych wykonawców na rynku jest niewielu. Jak się rozmawia z wykonawcami, wykonawcy znowu narzekają, że brak rąk do pracy, że brak chętnych do wykonywania robót.
Przejdźmy do kolejnego tematu, który bardzo interesuje Rawian, o którym tak naprawdę mówimy już od kilku lat. Mianowicie ścieżka rowerowa. Kiedy doczekamy się połączenia Zalewu Tatar z osiedlem Zamkowa Wola?
Powtórzę tak, jak często powtarzam, niebawem. A to niebawem to wygląda w ten sposób, że Tak jak wielokrotnie powtarzałem, jesteśmy na etapie w tej chwili kompletowania dokumentacji. Brakuje nam jeszcze decyzji konserwatora zabytków ustalający nadzór archeologiczny, bo ścieżka znajduje się w obszarze zabytkowym, gdzie mogą występować znaleziska archeologiczne. Najprawdopodobniej taką decyzję już w poniedziałek najbliższy otrzymamy. Jeśli tak się zdarzy, to wtorek, środa składamy wniosek o pozwolenie na budowę i myślę, że szybko otrzymamy to pozwolenie na budowę. Jeszcze w październiku chciałbym ogłosić przetarg na wykonanie ścieżki rowerowej. Oczywiście, biorąc pod uwagę to, że jest już jesień i różne pogody mogą być, to prace będą wykonywane, czy prace zostały zaplanowane na trochę dłuższy okres, nie tylko jesienno-zimowy, ale również wiosnę przyszłego roku. Głównie nawet z tego powodu, że planuję wykonać nawierzchnię na ścieżce z asfaltu. Ona jest wygodniejsza, bardziej komfortowa. Takie uwagi od rowerzystów miałem, że lepsza jest ścieżka asfaltowa. Więc wiadomo, że w zimę asfaltu nie możemy kłaść. Natomiast w okresie tym jesienno-zimowym i wczesnowiosennym możemy wykonywać podbudowę i jakieś tam inne prace, które nie wymagają wysokich temperatur.
Wytłumaczmy mieszkańcom Rawy, którzy nie zagłębiali się w ten temat, co było powodem takich dużych przesunięć tej inwestycji.
No właśnie uzgodnienia. Po pierwsze, pierwsze uzgodnienie to było związane z wodami polskimi, bo jest zaprojektowany most na Rylce. Później uzyskanie zgody na dysponowanie gruntem pod rzeką, właśnie też związane z budową tego mostku na Rylce. No i te decyzje związane z konserwatorem. Najpierw uzgodnienia, bo ścieżka w ogóle przebiega w terenie, który jest pod opieką konserwatora zabytków, a to, co wspomniałem, że są również obszary znalezisk archeologicznych i tam powinien być ustanowiony i będzie ustanowiony nadzór archeologiczny, czyli archeolog z uprawnieniami będzie się pojawiał w czasie robót ziemnych, oglądał, czy przypadkiem Coś ciekawego z ziemi nie, nie wydobędziemy w trakcie prac.
Czyli tak naprawdę trudność terenu stała się tutaj przyczyną przesunięć i to wieloletnich chyba przesunięć.
Znaczy nie, jeśli mówimy o wieloletnie, no to wieloletnie to wcześniej jeszcze pozyskanie terenu, no bo jakby to całą kadencję burmistrzowi Misztalowi zajęło, zresztą to nie zrealizował również i Góraj, to było to pozyskanie tego terenu od ulicy Łowickiej do rzeki Rylki, gdzie jesteśmy, gdzie miasto nabywało teren od osoby prywatnej.
Mhm. Mhm. Ale już wiosną przyszłego roku na pewno będziemy mogli przejechać.
Na pewno na wakacje będzie ścieżka rowerowa.
Świetnie. To teraz na koniec już zostawiliśmy sobie największą inwestycję w Rawie Mazowieckiej. Chodzi tu oczywiście o rewitalizację. Podzielono na kilka etapów. Aktualnie trwa remont i rozbudowa jatek miejskich. Jak tutaj wygląda sytuacja? Na jakim jesteśmy etapie?
Tak, tak jak Pani wspomniała, rewitalizacja została podzielona na kilka etapów. Część została zrealizowana, tak jak Park Miejski czy Muzeum Ziemi Rawskiej. Elementem muzeum jest, czy są tak zwane jatki miejskie. Tam trwa i przebudowa tego obiektu zabytkowego, i rozbudowa. Ta część rozbudowana już została wykonana, trwają prace wykończeniowe. W części tej przebudowywanej wystąpiły pewne problemy związane czy wynikające ze stanu technicznego tego obiektu. Należy dokonać jeszcze dodatkowych czynności, takich jak spinanie budynku klamrami, bo zaczął pękać, więc to są elementy, które spowodowały czy przyczyniły się na wydłużenie terminu realizacji. Trzeba przyjąć, że firma też miała pewne problemy kadrowe. Był okres taki, że
Brakowało rąk do pracy, po prostu, tak?
tak, brakowało rąk do pracy. Brakowało rąk do pracy. Pewne zastoje z materiałami były.
Mhm.
Natomiast tu próbujemy ze wszech miar mobilizować prezesa, właściciela firmy, aby termin, który został wyznaczony na zakończenie, no, nie, nie został przedłużony. Bo oczywiście Ten, ta inwestycja również jest dofinansowana ze środków unijnych i musimy trzymać się harmonogramu rzeczowo-finansowego.
No dobrze, a co z obszarem staromiejskim? Bo o budynkach już powiedzieliśmy, ale czeka nas również przebudowa stricte dróg Rawy Mazowieckiej, tutaj centrum miasta.
Tak, i tu wracamy właśnie do tego centrum miasta, czyli Plac Piłsudskiego, Plac Wolności i łącząca je ulica Wyszyńskiego. To jest ta rewitalizacja tej przestrzeni publicznej, która jest przed nami. Mamy kompletną dokumentację. Dopinamy pewne sprawy też formalne, czyli czekamy na kolejną decyzję archeologa, bo również ten obszar będzie pod nadzorem archeologicznym. Czekamy na odstępstwo od warunków technicznych, bo fragment ulicy Warszawskiej, Łowickiej tutaj na przejściu, tam chodnik nie trzyma parametrów wynikających z rozporządzenia o warunkach technicznych, jakie powinny odpowiadać drogi. Tu musimy uzyskać odstępstwo od tych warunków. Jeśli uzyskamy te dwa brakujące nam dokumenty, składamy wniosek o pozwolenie na budowę. Mam nadzieję, że szybko też ten wniosek uzyskamy i chciałbym jeszcze w tym roku rozstrzygnąć przetarg. Tak, aby prace przygotowawcze były w okresie zimowym, a wczesną wiosną rozpoczęły się już prace zasadnicze związane z przebudową tego, tej przestrzeni staromiejskiej.
Na kiedy jest planowane już końcowe, końcowe zakończenie rewitalizacji Rawy Mazowieckiej?
No, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, także yy, zależy nam na tym, żeby to jak najszybciej, jak najsprawniej zakończyć, no bo też przedłużanie yy, tej inwestycji nie jest ani w naszym interesie, ani w interesie mieszkańców, bo będą przecież utrudnienia z tym związane, bo jak rozpoczną się, yy, rozpoczną się prace w tej części miasta, to trzeba będzie innymi ulicami wytyczyć objazdy.
Chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę, że rewitalizacja jest inwestycją wielomilionową. Czy zablokuje inne prace w Rawie Mazowieckiej?
Nie, myślę, że nie zablokuje innych prac. Będziemy Tak dobierać zadania, żeby, żeby te inne potrzeby też były realizowane. Wiadomo, że tu w związku z rewitalizacją będzie, nastąpi pewna koncentracja prac w Śródmieściu, bo oprócz tego obszaru rewitalizacji, na które uzyskaliśmy dofinansowanie ze środków unijnych, to są te tak zwane, my to tak nazywamy popularnie końcówki, czyli ulice, które są poza obszarem rewitalizacji, a należy je też przebudować. Czyli kawałek ulicy Kościuszki do ulicy Fawornej, ulica Mickiewicza jest poza obszarem rewitalizacji, ulica Miła, więc to są takie te, te końcóweczki, które należy przebudować. Również w tym przypadku wystąpiliśmy o dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych. Czekamy na ocenę naszego wniosku. Fajnie by było, gdybyśmy dostali dofinansowanie, to wtedy ze środków finansowych miasta, ze środków finansowych unijnych i ze środków finansowych pochodzących z tego funduszu, czyli budżetu państwa, moglibyśmy kawałek Rawy przebudować z korzyścią dla wszystkich mieszkańców.
Czyli kompleksowy remont przed nami.
Kompleksowy remont przed nami, dużo pracy przed nami. No i myślę, że liczę na to, że wszyscy będziemy zadowoleni w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, może początkiem dwa tysiące dwudziestego drugiego.